Cześć kochani, witam Was serdecznie na kolejnym filmie i dzisiaj, słuchajcie, jestem w Strasburgu we Francji. Pisałem na społeczności, że taki jest super sklep ogrodniczy i właśnie tutaj widzę, że tu jest normalnie szał. Szał ciał. Patrzcie, jakie piękne, wiszące rośliny. Ciekawe właśnie, jak jest tutaj z cenami. Zaraz coś tutaj wyciągniemy. O, Epi 19,99. Widziałem tutaj z takiegoś fajnego przed chwilą. O, tutaj jest epifilum. Patrzcie, jakie fajne epifila. Zimno mi jest, wiecie co? O, ceropegie. Ale naprawdę tutaj mają super wybór. I zaraz wam to wszystko po kolei pokażę. Dischidia, hoje. Ile taka kosztuje duża? 30 euro. To jest hoja. 30 euro. A to nie są dischidy, to są hoje. Patrzcie, jakie zielistki miksowane. Makramy. Tutaj mamy pełno takich szklanych, ozdobnych kuli. Z kaktusami są nawet. Fajnie tak z kaktusami, nie? Tutaj są z kolei storczyki. Szkoda, że te storczyki co drugi rok kwitną, bo bym sobie też coś wziął z takich. Pilea, o zobaczcie, paprotki, wandy jakie wiszą fajne. Z wandami taki jest problem, że trzeba uważać, żeby je właśnie dobrze zawsze i solidnie nawadniać. Nie za krótko, nie za długo, 75 euro. Tutaj mamy kupę dzieciaków. To są chyba za euro z czymś.
Pojedyncze są za euro z czymś, a jak weźmiemy trzy, to jest też taniej. Tu jest też jakaś oferta specjalna. Jak weźmiemy ich trzy, to jest też taniej. A, to są takie na magnes doniczki. Na lodówkę sobie można kwiatka postawić, przykleić. Tak patrzę, czy coś tu może jest dla mnie, ale patrzcie, jaka ładna zielistka. Trzykrotka. Piękna. 3,99. No ciekawe, czy będziecie wiedzieli, co tutaj kupię. Patrzcie, jakie piękne zielistki. Trzykrotki. Tu taka jeszcze srebrna jest. Tutaj kolejne regały. Mamy pileje, patrzcie. Kalatee. Scindapsusy. Nie scindapsusy, tylko filodendrony. Tutaj jest filodendron jakiś też, patrzcie. Malutki. Snowdrift. O, epipremnum. Co to jest? Caladium. Ale patrzcie, jakie piękne. Coś mi się tutaj dzisiaj dużo myli, nie wiem dlaczego. Tutaj mamy z kolei stół z takimi rarytasami. I czy to jest musa, czy to jest bananowiec? Patrzcie, jaka alokazja. I to jest alokazja Loco. 18,99. Albo tutaj patrzcie, jakie fajne alokazje. To jest alokazja Ninja Tricolor. Jakieś filodendrony. A co to jest? Tamarynę. Tamarynowiec. Tamarylis. Tamarynowiec. Tu jakieś są też filodendrony. Jose Buono. To jest z kolei monstera Monkey Aurea.
To jest Adansonii variegata. Nie miałem nigdy. To jest też ciekawe, co to jest? Costus arabicus variegata. Naprawdę mają bardzo ciekawe tutaj rośliny. Patrzcie tą begonię. To jest begonia róż variegata. Super. Normalne deliciosy variegaty. To jest Cerestis mirabilis. Nie widziałem jeszcze na żywo. Tutaj mamy z kolei wiszące Pallidiflorum. No takie słabiutkie, bardzo słabiutkie. Monsterki Thai Constellation. Monstery dubie. To jest Monstera Esqueleto za 139, trochę za droga. Ale patrzcie, takie słodziutkie są te monsterki. Za ile? Za 12,99. Co to jest za kaktusiczek? Euforbia pseudokaktus, ale patrzcie, jakie ma piękne wybarwienie. Bardzo ciekawe. Patrzcie, jakie tutaj są piękne cuda. Bardzo mają ładne wybarwienie te euforbie. I tutaj kocie ogony, małpie ogony, zobaczcie. 39,99, a ja kupiłem kocie ogony. Piękne. Tutaj mamy też fajne euforbie. Patrzcie, jakie piękne mają. Jaką piękną mają wariegację. Śliczności. Sedum burrito. Jakie wielkie kaktusice.
Wiecie co, takiego wyboru tutaj to u nas w Niemczech to absolutnie nie ma. Ale tu jest normalnie jest zielone niebo. Coś z wariegacją. Co to jest? Euphorbia meloformis. Bardzo ładnie wygląda. Tutaj mamy żywe kamienie znowu. Zobaczcie, tutaj jakie fajne kasule jakieś. Co to jest? Kaktus, a nie astro coś tam. Ja to wolę takie, wiecie, kaktusy duże. Takie, żeby było coś tutaj widać. A tutaj mamy jakieś takie kaktusy. To są takie jakby kaudeksy, zobaczcie. Królowa jednej nocy. Tutaj mamy znowu wysyp pięknych roślin, pięknych kaktusów. Boże, dzisiaj bez ładu i bez składu, tak jestem tutaj zafascynowany wszystkim. Hylocereus. A to są dragon fruit, czyli te... Wiecie co, o co mi chodzi. Tu jest też wybór od koloru do koloru. Zielistki. Takie piękne, zdrowe zielistki. Tutaj mamy co? Kalistofyla? Star of coś tam. Zobaczcie, że nie ma tutaj w ogóle żadnych takich jakichś szkodników na tych roślinach. Kalate. Dobra, wbijmy się tutaj w te wielkie rośliny. Tutaj mamy fikusy, palemki. Czy to jest fikus bengalski? Mi się wydaje, że to jest fikus bengalski. Nie, to jest fikus altissima.
Monstery. Zamiokulkasy. Nawet tu jest ten Zenzi. Czy ten gra, coś tam, wiecie, z tym czarnym. To nie wiem, co to jest. Czy to jest może jakaś kusona jakaś. Naprawdę wiecie, co ten sklep robi wrażenie. Alokazje. Alokazja Portei. Syngonia. Monstera siltepecana. Ale patrzcie, jakie duże, ogromne sadzony. A teraz jest, słuchajcie, w promocji za 13,99. Siltepecany. Tak chodzę, wiecie co, tutaj bez ładu i bez składu. Anturium. Co to jest za anturium? To są zwykłe krystalinum? Silver Blush. Tam jakieś papuszki rozmawiają. Tutaj mamy paprocie. Asparagusy. Po ile? Po 8,99. Asparagusy. Skrzydło kwiaty. Tutaj mamy znowu z kolei takie malutkie roślinki. Fiołki. Nie ma niestety fiołków z wariegacjami. Kaktusy bożonarodzeniowe. Arokarie. Azalie. Tutaj wchodzimy do stołu z begoniami. To jest jakiś filodendron. Co to jest za filodendron? Nie pisze. Sodroi. Filodendron sodroi. Tutaj chyba mamei. Tak mi się wydaje. Pilietie.
Jak on się nazywa? Ring of Fire. Ale patrzcie, jakie piękne są tutaj begonie. Wow. Patrzcie, jakie cuda. To jest Masoniana chyba? Begonia tiga. Ale patrzcie, jakie piękne rośliny. Ta, jakie ma wielkie liście. Co to jest za jedna? Ale jakie wielkie. Tiger XL, ale piękna. Mieni się tutaj. Czy nawet zobaczcie te. Jakie cudeczne. Tu nie piszę nazwy, ale są piękne te begonie. O, albo tutaj. Nie piszę, co to jest za begonie. Te są też bardzo ładne. Albo ta Angel Wings, coś tam. Zapomniałem jeszcze o tym tutaj stoisku, patrzcie. Jakie wielaśne. I wcale nie są takie drogie. To są już duże kaktusy. 32 euro, taki metrowy kaktus. To jest praktycznie jak za darmo. To są jakieś chyba chleby, słuchajcie. Oczywiście dekoracje też nie może zabraknąć, ale patrzcie, jakie mają fajne też rzeczy. We Francji to jest taki ogromny wybór z takich różnych cudów, nie to jak w Niemczech. Dywaniki, sryki, tyki, wszystko, foteliki. O, taki fotel by mi się przydał do zielonego, zobaczcie. Ale 350 euro trochę za dużo.
O Boże. Ale mnie wystraszyło. Lampki to mają tutaj też niesamowite. Najbardziej lubię takie właśnie kolorowe. Nie jakieś białe, czy jakieś ciemne, białe. Jakieś takie, wiecie, nie ciemne, ale ciepłe, białe, czy zimne. Takie lubię, kolorowe, typowe, polskie lampki. No nie wiem, czy może typowe. No i będę się z wami powoli żegnał. Mam nadzieję, że filmik się wam spodobał. Mam nadzieję, że filmik się wam spodobał i że przyjadę tu jeszcze na pewno. Poduszki są tutaj naprawdę fajne. 30 euro, drogo. Ale patrzcie, ta jest bardzo fajna. Papugi miałyby się na czym wyżywać. O, tutaj jakieś czy mamy cuda wiszące. O, to jest fajne, nie? 5,99. Tak, świeczka. Pod spód świeczka. No nie wiem, co to jest. Jakieś cudo, ale fajne. O, jaki fajny kubek. Tylko że ma za grubo te ścianki. Takich grubych kubków nie lubię. Ale piękne. Śliczności. A takie lampki, zobaczcie, właśnie też są fajne. One są na takie świeczki, te malutkie takie. Te liśta. O, tutaj też znowu jakieś cuda, niewidy. Ile tego jest? Na kilka tylko tygodni, nie? O, jakie cudo.
Dekoracji mnóstwo. Mnóstwo dekoracji. Jelenie, elfy, skrzaty. Czego dusza zapragnie.